Zderzą się po prostu gdzieś na środku ringu i to będzie poważne zderzenie. Takie jeden i drugi ma bombę w pięściach i to eksploduje wtedy. No i wtedy zobaczymy, kto, jak ten kurz opadnie, kto leży, tak? <laughs> I pytanie później, kto się pozbiera i będzie walczył dalej.
Jesteśmy w Rzeszowie po ważeniu przed walką Różański Okolie. Z nami człowiek, którego przedstawiać nie muszę, legenda boksu, profesor boksu Janusz Pindera i też od niedawna prężnie działający youtuber. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Wiem, panie Januszu, że już udzielił pan kilku wywiadów. Ja mam takie pytanko na początek, czy, bo już w sumie dużo żeśmy o tej walce mówili i pan mówił i my wszyscy też pytaliśmy wiele osób, czy optyka na ten pojedynek po tym ważeniu się u pana zmieniła? Cokolwiek nowego pan dzisiaj zobaczył? Nie wiem, coś w mowie ciała, w tym jak panowie wyglądają, jakieś takie nowe, nie wiem, spostrzeżenia, a tak na gorąco właśnie po ważeniu?
No, po pierwsze widziałem, że już jak chce mieć to jak najszybciej za sobą Okolie. On chyba nie za bardzo lubi tego typu występy. Ale to z drugiej strony dobrze, żadnej złej krwi tutaj nie było, chociaż wypowiada się, powiedziałbym tak, dosyć jednoznacznie, prawda? To znaczy taka dziwna sytuacja, bo jak był w Warszawie, siedziałem koło niego i prowadziłem tę konferencję, to był, że tak określę, miły, sympatyczny, grzeczny. Łukasz siedział po prawej stronie. To ja nie mówię, że jest niegrzeczny, natomiast wypowiada się on, jego trener Joe Gallagher w taki sposób, że no w ogóle nie będzie walki, wychodzimy, bierzemy, zabieramy pas i wracamy. Okej, ja lubię takie nastawienie zawodnika, bo wtedy może być bardzo różnie. Pamiętam Riddicka Bowe przed rewanżową walką, jak przyjechał z kumplami z Nowego Jorku, prawda, z Brownsville, przyjechał do Atlantic City, gdzie była konferencja prasowa, no i wygłosił tam przemówienie takie, jakby tam siedział u siebie na ulicy, przed własnym mieszkaniem, wśród kumpli. Powiedział: chłopaki, obiecuję wam, że znokautuję tego śmiecia do trzeciej rundy, nie? Andrzej Gołota zawsze w takich sytuacjach był spokojny, mimo że dobrze mówił po angielsku, ale ten powiedział, że on chyba pierwszy wystąpił, że oczekuje dobrej walki. I wtedy Luduwa wziął mikrofon i powiedział: Riddick, nie bądź taki cwaniak tutaj, dobrze, że tylu kumpli przyjechało z tobą, będzie miał kto cię wynosić z ringu, nie? Także i wiadomo, że pamiętamy ten drugi pojedynek, tam naprawdę niewiele brakowało, by Riddick był wyniesiony. No niestety Andrzej znów popełnił ten swój stary błąd. Skończyło się jak się skończyło, ale cały świat widział, że Andrzej go wtedy zlał po prostu, mówiąc krótko. No i Riddick tak naprawdę skończył karierę. I to z poważnymi obrażeniami, bo już nigdy taki do końca normalny nie był po tym wszystkim. Natomiast tu, no to już jest jeszcze większy facet niż był, no taka jest prawda. Jeżeli on przy tych swoich parametrach zbijał prawie 20 kg, ja mówię, nie wiem w jakim czasie, ale tak powiedzmy zbijał do kategorii 91, a teraz zbijał ponad 10 do kategorii 102, czyli 101 600, No to świadczy o tym, że no, dla niego jest pisana waga ciężka. Teraz jest, no nie wiemy ile, jak on będzie się czuł. No widać było, że wygląda dobrze, no bo widziałem gości zasuszonych na wadze, fatalnie wyglądających, których to ważenie naprawdę kopnęło mocno. On, może nie tak bardzo, ale słyszałem o różnych rzeczach, że bardzo naciskał na to, żeby waga była przeprowadzona znacznie wcześniej. Czyli około godziny pan 12, 13 chyba. Chciał mieć więcej czasu na nawodnienie. No tak się ostatecznie nie stało, a więc będzie miał tego czasu zgodnie z regulaminem tyle, ile jest, czyli 30 godzin, to jest maks bodajże według przepisów WBC. No i zobaczymy, czy będzie taki chojrak w ringu, jak dostanie jakąś pierwszą bombę. No, dużo zależy od tego, jak dynamiczny, jak szybki jest, jak szybko wejdzie w półdystans, w miarę bezkolizyjnie Różański. Druga sprawa, czy faktycznie on zacznie tak zdecydowanie ostro samemu od agresywnego wejścia do ringu. Jak wyjdzie, to nie sądzę, żeby czekał na kontrę Różański, raczej wyjdzie i zderzą się po prostu gdzieś na środku ringu i to będzie poważne zderzenie. Takie jeden i drugi ma bombę w pięściach i to eksploduje wtedy. No i wtedy zobaczymy, kto, jak ten kurz opadnie, kto leży, tak? <laughs> I pytanie później, kto się pozbiera i będzie walczył dalej. Ale to oczywiście jest taki scenariusz filmowy, gdybym pisał do tej walki, prawdopodobnie tak bym to sobie utworzył. Ale wiemy doskonale, że boks nas tak zaskakuje, że tu scenariusze mogą być różne, chociaż najmniej prawdopodobny scenariusz tego wszystkiego to jest taki, że ta walka potrwa 12 rund i zakończy się na przykład zwycięstwem punktowym jednego z nich. Chociaż myślę, że jeśli chodzi o zwycięstwo punktowe, to też przecież zależy wiele od tego, czy były knockdowny wcześniej, czy były faule, odebrane punkty i tak dalej, bo może ktoś na przykład przeważać, prowadzić, wyglądać bardzo ładnie, a jest jeden, dwa knockdowny, dwa ostrzeżenia, odebrane punkty, już tracisz tych punktów tyle, że nie odrobisz tego praktycznie normalną walką. Sędzia, wydaje mi się, jest prawidłowy, solidny, znany nam tu wszystkim tym, którzy jeździli na polskie gale przez wiele, wiele lat. No, nie wiem, kilkadziesiąt walk chyba robił w Polsce, większość jako ringowy, ale to jest światowej klasy sędzia, robił walki Wielkiego Mistrzostwa Świata i jeszcze nie jest emerytem, bo chyba ostatnio robił walkę w Japonii Yamanaki w ringu. Także dobrze, że jest taki sędzia, bo on daje takie poczucie, że na zbyt wiele, jeżeli by nagle nabrał ochoty przypominać sobie swoje klincze Okolie, to raczej nie będzie miał pozwoleństwa.
Wspomniał pan o tej posturze Lawrence'a Okolego. Ostatnio takim W sumie dużym hitem w Anglii zrobiło się zdjęcie, nie wiem, na jakim weselu byli panowie, ale był między innymi właśnie Okolie i Joshua, i Joshua przy tym Okoliem to jeszcze było pewnie przed procesem zbijania wagi tutaj, znaczy na pewno. No ale to Joshua to ja byłem aż w szoku, jak wygląda. Taki malutki chłopczyk na tle naprawdę no, konia bydlaka, więc to naprawdę jest pięściarz prawdziwy, pięściarz wagi ciężkiej, zresztą tak samo jak Łukasz, no.
Tak. Może malutki to on nie jest, mówię, ten Joshua. Bo pamiętam, jak tak siedziałem w Rio de Janeiro gdzieś tam już po robocie, to pierwsze, kiedy mogłem coś, powiedzmy, gdzieś pójść na tam, taka była fajna ulica, w miarę bezpieczna, gdzie można było coś zjeść, jeszcze poglądać ostatnie imprezy rozgrywające się na obiektach olimpijskich. I pamiętam, i nagle widzę, wstaje przy jakimś innym sąsiednim stoliku facet, wystaje dwie głowy nad innymi, to jest Anthony Joshua, który tam przyjechał, był zaproszonym gościem. Później go widywałem już w biurze prasowym przy walkach bokserskich. Tylko on faktycznie jest szczupły, bo telewizja troszeczkę zmienia to, ale on jest oczywiście fantastycznie umięśniony, ale jest szczupły. Także, natomiast ten ma troszkę inną budowę, że tak się rozszerza tutaj. Jeżeli byśmy do tego dodali jeszcze te powiedzmy 15 kg, bo prawdopodobnie wtedy mógł tyle ważyć, no ale z kolei jak widziałem Fury'ego, który przyjechał na walkę Wildera ze szpilką, żeby tam powygrażać mu zdjętą marynarką, to ważył ze 140 czy 150. No to jest człowiek góra. Jak się patrzy na takiego faceta górę i później się widzi Usyka, który prawie go nokautuje, to się jednak boks to jest dziwny sport i piękny zarazem. I jak ktoś naprawdę jest kozakiem, to może dać sobie radę nawet z takim kozakiem olbrzymem.
Dokładnie tak, panie Januszu, wiem, że już sporo rozmów, więc na koniec najprostsze pytanie. Jak zakończy się ten pojedynek w takim razie?
Powiem tak, nigdy nie byłem hazardzistą, może w czasach studenckich, kiedy tam jeszcze trochę w pokerka grywałem, ale przegrałem przez nokaut i przestałem. Natomiast tu zabawię się takiego lekkiego hazardzistę i postawię na wygraną przed czasem Różańskiego.
Bardzo dziękuję i oby te słowa się sprawdziły.
Dziękuję bardzo.